Witam. Co to są apokryfy Nowego Testamentu? Otóż apokryfy nowotestamentowe to literatura religijna o tematyce biblijnej, która powstawała od drugiego do piątego wieku po Chrystusie. Autorzy tych pism bardzo często podszywali się pod znane postaci biblijne tylko po to, aby nadać większą rangę swoim dziełu. Po co tworzono takie pisma? Powody były trzy. Pierwszy powód. W ten sposób zaspokajano zwykłą ludzką ciekawość życiem Jezusa i Maryi. Drugi powód. W ten sposób uprawiano egzegezę ludową, objaśniano tajemnicę wiary. I wreszcie trzeci powód, apologetyczny. W ten sposób broniono młodego Kościoła przed atakami innowierców. Gdy chodzi o podział apokryfów nowotestamentowych, to wyróżniamy cztery kategorie. Pierwsza kategoria. Do niej należą apokryfy do Ewangelii. Druga kategoria. Do niej należą apokryfy do dziejów apostolskich. Trzecia kategoria. Do niej należą apokryfy do literatury epistolarnej Nowego Testamentu. I wreszcie czwarta kategoria to apokryfy do Apokalipsy. Gdy chodzi o liczbę apokryfów Nowego Testamentu, niestety trudno szacować. Jest bardzo, bardzo wiele, ogromna ilość. Gdy chodzi o przykładowe, ilość, przykładowe apokryfy Nowego Testamentu, warto to wymienić Ewangelię Tomasza oraz Protoewangelię Jakuba. Gdy chodzi o Ewangelię Tomasza, apokryf ten powstał w drugim wieku po Chrystusie w języku greckim i zawiera sto czternaście mów Jezusa. Gdy chodzi o Protoewangelię Jakuba, apokryf ten powstał także w drugim wieku po Chrystusie, także po grecku i zawiera wybrane wydarzenia z życia Maryi. Dziękuję za uwagę.